Na samym początku chciałbym powiedzieć, że mam nadzieję, tak samo zresztą jak i wy raczej, że ten odcinek ukaże się nieco szybciej niż yy, poprzedni, bo kisiłem go bardzo długo.
Oh, hell no, man. What the fuck?
No ale nie będę przeciągał, także intro. Witam, z tej strony Qube, a oto czterdziesty czwarty odcinek Qubła Energola. W tym odcinku zajmiemy się tematem monsterów i pierwszy monster będzie taką moją małą pokutą, czy jakby to nazwać. Albowiem import, którego wam przedstawię dzisiaj, no mogłem go kupić dawno temu, ale powiedziałem sobie, że wstrzymuję się, bo chcę mieć y, trzy puszki na materiał na Qubeł Energola, no ale jak już go chciałem kupić, to go nie było. Jednakże ostatnio energetyki net zaopatrzyły się właśnie w te... No, sami widzicie. Monster Reserve Orange Dreamsicle. Chociaż w tym momencie to nie wiem, czy mówić o energetykach net właśnie w tej formie, bo zakończyli działalność, przynajmniej jako strona, a człowiek, który się zajmował tą stroną, teraz ma profil na Allegro. Także podlinkuję go wam, jeśli nie zapomnę oczywiście, ale z racji tego, że puszki kupiłem na energetykach, to podpis będzie, że puszka kupiona właśnie na tej stronie. Także puszka wam się kręci. Jeśli chodzi o puszki z serii Reserve, no to nie różnią się za bardzo, bo tak naprawdę tylko kolorem loga oraz podpisem, więc no, tak jak mówię, ale minimalistyczny wygląd szanuję, bo no wygląda to obok siebie po prostu ładnie, jak macie takie puszki ułożone. Zresztą wspominałem o tym wiele razy. I jestem też go ciekaw, ponieważ yy, w którymś tam odcinku Qubła Energola, nie pamiętam niestety w jakim, piłem Reina Orange Dreamsicle właśnie, także dokładnie ten sam smak, ale Reign właśnie jest podproduktem Monstera, albo po prostu firma, która jest w tej samej, wiecie, jakby rodzinie. Także myślę, że może smakować podobnie. Niestety nie pamiętam, jak smakował. Nie odświeżyłem sobie, więc najwyżej potem zobaczę film i jakoś to do siebie porównam, może sobie przypomnę, jak to smakowało. Nieważne. Otwórzmy tego dziada. No powiem wam, że wygląda to naprawdę ciekawie, ponieważ jest to mocna pomarańcz, ale jest przezroczysta. Także może trochę jak taka oranżada z barwnikiem. Może coś takiego. Nie no, to było kiepskie porównanie, ale to jest tak pomarańczowe, że aż wręcz takie bursztynowe. Tak mi się wydaje. Co myślicie? Dobra, powąchajmy tego.
Dobra, chyba przypomniałem sobie, jak smakował tamten Rain, ponieważ pachnie mi to tik-takiem, takim pomarańczowym. Dosyć mocny zapach, chociaż sprawdźmy. Jak się zbliży do tego nos, to czuć bardziej, ale tak to z oddali jakoś, jakoś nie bardzo. Dobra, próbujmy. Mocno słodki i zgadza się ten smak tik-taka w tym na pewno. Na początku w ogóle mogłem wspomnieć, że Monstery Reserve charakteryzują się tym, że jest to tak naprawdę podobno oryginalny blend z Monstera i jakiś tam smak. I jak tak się właśnie wgryzę, czy tam raczej co, w, wypiję, jakby wessam się, nie wiem jak to określić, ale w każdym razie jak y, spróbuję tego bardziej, to czuć ten blend oryginalnego Monstera właśnie połączony z takim tik-takiem, taką sztuczną, słodką pomarańczą, ale jest to dobre. Mi to smakuje, naprawdę. Jest to fajne. Jakby ucieszyłbym się, jakby to było w Polsce, bo ciekawy Reserve, naprawdę, muszę przyznać. Co prawda jest tak słodkie, że aż może odurzyć, ale jakbym miał wybrać takiego właśnie rezerwa, yy, rezerwa, a Monstera Reapera, no to wybrałbym to, bo no nie muli. No nie muli, mimo tego, że jest takie słodkie, to nie czuję się zamolony. Także mogę polecić. Jest to fajny energol na pewno. Dobra, także tyle w tym momencie. Pora zatem przejść do drugiego rezerwa, tego nowszego. Witam Was zatem w kolejnej części picia monsterów z importu. Tym razem weźmiemy się za tego nowszego rezerwa, czyli Strawberry Kiwi, czy tam Kiwi Strawberry. Puszka Wam się kręci i tak jak wspomniałem wcześniej, no tutaj się nie różni wygląd. Tak naprawdę z racji tego, że to są dwa smaki, to są dwa kolory. Jest czerwone logo i zielone podpisy. Mało to odkrywcze, ale no mówię, lubię minimalistyczny wygląd, także jestem ciekaw, zwłaszcza że to połączenie strawberry kiwi, kiwi strawberry, kiwi z truskawką po prostu, truskawką, jest fajne, w sensie jest ciekawe, także no zostaje tak naprawdę tylko to sprawdzić, bo do tej pory no mało osób sobie poradziło. Chyba Rockstar zrobił Strawberry Lime'a zero i był średni. Więc zobaczmy, jak będzie w tym przypadku. No, widzę, że mi światło wariuje. Mam nadzieję, że nie będzie tego jakoś widać. Otwieramy.
Okej, szczerze mówiąc, ten kolor bardziej mi przypomina Reigny, a nie Monstera. Jest po prostu bardzo przezroczysty, co nie? Okej, co prawda Reigny nie miały żadnego wyglądu, ale no to jest o wiele bardziej przezroczyste nawet od tego Orange Dreamsicle'a, który no już był przejrzysty, a to? No ciekawie, ciekawie. W ogóle różowy? Tak dziwnie w połączeniu z kiwi i z truskawką. No dobra, ale jak to pachnie? No szczerze mówiąc jest bardzo mało wyczuwalny zapach truskawki. Kiwi w tym nie czuję. No po prostu nie czuję. Nie no, naprawdę dziwnie, nawet w porównaniu do tego Orange Dreamsicle'a znowu, no to mało czuć czegokolwiek. Ale zobaczmy, czy smakiem odda. Próbujemy. No spoko. W sumie takim sorbetem truskawkowym smakuje. Coś jest z tego Reigna. Coś jest z tego Reigna, jest taki delikatny posmak właśnie jak w tych y, blendach, ale nie wysusza gardła, języka i tak dalej, więc no całkiem spoko jest. W super momencie mi się zgasiłeś, naprawdę uwielbiam technologię. Chyba naprawiłem, także spróbuję chociaż dokończyć przez te parę minut. No to w zasadzie jest tak jak mówiłem, jest to dosyć lekkie picie z takim właśnie posmakiem Reigna, ale jeśli chodzi o sam smak, to sorbet truskawkowy z delikatnym posmakiem kiwi. Tak właśnie to odczuwam i jest to spoko. Wydaje mi się, że Orange Dreamsicle był lepszy od tego, ale to raczej taka moja osobista preferencja, jakoś mi to bardziej siadło, ale no, no minimalna różnica, to też jest dobre, także mogę polecić i jest mniej słodkie od tego pomarańczowego, także jak ktoś chce lżejsze, to polecam też. I pora zatem przejść do ostatniej nowości, która została, czyli Ultrasa i też o smaku truskawkowym. Zapraszam. No moi drodzy, powiem tak, <laughs> nawet nie wiem ile czasu minęło od kiedy testowałem dwa poprzednie rezerwy, ale zdecydowałem się, że w końcu trzeba dopiąć ten odcinek, też nie wiem kiedy go zmontuję, ale go zmontuję na pewno. W każdym razie zajmijmy się tym, bo mam mało czasu i tak, więc yy, Monster Ultra Strawberry Dreams. Czyli zakładam w przyszłości ulubiony napój wszystkich tych U W, O W, Girls i tak dalej.
No w każdym razie, puszka wam się kręci, yy, wygląda dosyć ładnie. No nie ukrywam, że różowy to oczywiście najbardziej męski kolor. Yy, nie, ale tak na poważnie wygląda to naprawdę estetycznie. Mm, trudno tu cokolwiek dodać tak naprawdę. O dziwo tu są jakieś yy, czaszki, więc no nie wiem, czy to yy, aż takie dla dziewczynek. Śmieję się oczywiście. Otwórzmy to, bo oczywiście jest to smak y, truskawkowy, ultras. Jestem ciekaw niesamowicie. Próbujemy. Okej, zatem kwestia wyglądu. No jest taki bladoróżowy, coś pod kolor puszki, chociaż powiedziałbym trochę bardziej wyblakły. Jak coś to sorry, ale są chmury i to będzie tak skakać. Będzie co chwilę jasno, ciemno. Yy, nie mogę z tym nic poradzić, no prawa natury. Ale nieważne, powąchajmy to. No, trochę w tym tej truskawki czuć faktycznie, chociaż nie wybija się jakoś mocno. Dobra, próbujmy. Uuu. Smaczne. Smaczne. Naprawdę kojarzy mi się to z tym Rockstarem Boom. Czyli to nie jest taka stricte truskawka, tylko raczej takie coś podkremowo-truskawkowe. Coś takiego. Także być może taki był zamysł właśnie, żeby to było takie śmietankowo-truskawkowe. Nie wiem, bo no nie podpatrzyłem sobie szczerze smaku. Jak coś to sobie to porównam i gdzieś dodam adnotację. Ale mówiąc ogólnie, jest to bardzo dobre. Jest to słodkie mocno, ale nie powiedziałbym, że jest aż za słodkie. No i ma taki blend ultrasowy, który może komuś się podobać albo się nie podobać. Mi akurat nie przeszkadza na tyle, żeby stwierdzić, iż jest to dobry monster. A ja znowu nie umiem mówić, mam nadzieję, że to w ogóle dało się wyłapać. <laughs> Nie, jakiś czas już nie nagrywałem i wydaje mi się, że znowu spadłem z formy. Niemniej można jednak podsumować ten odcinek Qubła Energola, czyli na pierwszym miejscu stawiłbym Orange Dreamsicle'a, który był tak słodki, że aż mną zamiótł podłogę, ale no ja lubię takie smaki, także wiecie. To bym dał na drugim miejscu, czyli tego Strawberry Dreams, no bo jest to przyjemny smak, po prostu jest trochę chyba mniej słodki od tego e, Dreamsicle'a. No i na trzecim miejscu, no ten właśnie Reserve Kiwi Strawberry, który też jest dobry, ale jednak trochę poziomem odstaje od tych dwóch pierwszych. Niemniej jednak polecam wszystkie smaki, także jeśli chcecie ich spróbować, to śmiało dajcie znać w komentarzach, co myślicie na ich temat, jeśli ich spróbujecie.
To tyle zatem w tym filmie, także jeśli wam się podobał, no to zostawcie ocenę pozytywną bądź negatywną w zależności od waszej opinii. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału theqube oraz oczywiście walnięcia w dzwona, jeśli podobają wam się moje materiały i chcecie ich oglądać więcej. YouTube oczywiście wali w... żeby nie mówić brzydkich słów, jeśli chodzi o powiadomienia, także zaznaczcie najlepiej opcję ze wszystkimi powiadomieniami. Jednak jeżeli YouTube zawiedzie, to oczywiście jest Discord. Link w opisie, jak zawsze, Qubeł Serwera się nazywa, tam jest community mojego kanału, gdzie rozmawia się na różne tematy, oczywiście o energetykach przede wszystkim, ale no, są tam różne sekcje, ja też lubię tam rozmawiać na naprawdę różne tematy, więc no zachęcam, jeśli chcecie podyskutować ze mną oraz ludźmi, którzy tam są. Powtórzę też, komentujcie, co myślicie na temat tych smaków, czy was interesują, czy też nie, czy będziecie chcieli kupować je z importu, czy też zaczekacie, aż być może wejdą do Polski, zapewne za trzy lata. <laughs> Jestem ciekaw waszej opinii, także piszcie. Zachęcam też na wbicie na moje socjalne media, gdzie wrzucam rzeczy z życia prywatnego, chociaż w zasadzie na Instagramie to robię, tak to Facebooka, Instagrama, Discorda używam do powiadomień również o filmach, także no staram się, żeby każdy obejrzał moje filmy. <laughs> Nie, tak naprawdę y, głównie korzystam z Instagrama do takich shitpostowo moich rzeczy, więc y, no zachęcam tam, ale zajrzyjcie wszędzie, wszędzie. Naucz się mówić znowu. <laughs> No, tak jak mówiłem, zajrzyjcie wszędzie. Dobra, zakończmy to, bo aż mi się głupio robi, także jeszcze raz. Dzięki za oglądanie filmu, trzymajcie się i do następnego razu. Bye bye.